Hej, siemanko, tu Miazga szesnaście, witam was w kolejnym odcinku z testowania Energoli na kanale. Dzisiaj energolami testowanymi są Dziki, W K Dzik. Mamy tutaj cztery, cztery smaki. Jest to... Ten to nie wiem, co to jest, zero kalorii energy. Chyba taki, taki klasyczny. Mamy tutaj smak mango, smak wiśni oraz smak brzoskwini, który chyba będzie najciekawszym smakiem, ale zacznijmy od, od klasycznego. Klasyczny wydaje mi się, że to będzie najgorszy. W sensie nie... Tak mi się wydaje, bo wi- wiśniowe energetyki są dobre, a klasyczny to jest chyba zapach mleka. No. Podobny do, bardzo podobny do mleka jest zapach, ale zobaczmy, jak będzie ze smakiem. Dobry jest. Rzekomo tu nie ma cukru. Ale w tym cukry, aha, poniżej pół grama na pół litra, czyli no generalnie bardzo mało cukru. Ale i tak czuć, że jest słodki, ale to jest yy, yy, właśnie wina sukralozy, acefluma K, yy, winianu L-karnitynów. Jezu, tu substancji słodzących jest naprawdę dużo. Jest jedna, druga, trzecia, czwarta. Wow, bardzo dużo. Teraz spróbujemy wiśniowego. Brzoskwiniowy będzie na koniec. Spoko w smaku, ale ja nie, nie lubię wiśni. Nie, jest, nie, nie za bardzo mi smakują wiśnie ogólnie. Jeśli mam zjeść wiśnie, to zjem może, nie wiem, raz na miesiąc, ale tak... Yy, nie, nie, nie przepadam za wiśniami ogólnie. I to tak samo jest mała zawartość cukru, bo mamy tutaj oczywiście cukru w poniżej, zawartość cukru w pół litrze poniżej pół grama. Bardzo mało. Więc teraz spróbujmy smaku mango. O! Ten jest dobry. Ten jest naprawdę pyszny.
Ja jak właśnie jakoś nigdy za bardzo tych W K dzików nie piłem. Może piłem chyba tylko tego czerwonego, tego klasyka. Tak właśnie, właśnie <clears throat> jeśli chodzi o, o, o te właśnie energetyki, to nie wiem, czy jest, czy jest ich więcej, czy są tylko cztery puszki, cztery, cztery smaki, ale właśnie znalazłem cztery smaki i recenzuję dla was cztery. Naprawdę ten jest sztos. Zobaczmy teraz brzoskwinie. O, właśnie nie otworzyło do końca. Dobra, otworzyłem już, bo tutaj niestety ta zawleczka się prawie urwała i się nie, nie otworzyła puszka. Udało mi się tutaj otworzyć. Pijemy. O, zapach, już zapach jest fajny. Zastanawiam się, który energetyk jest najlepszy, mango czy brzoskwinia. Hmm? Jeśli chodzi o zestawienie tych energetyków, to pierwsze miejsce dostaje mango, drugie brzoskwinia, trzeci dostaje klasyk, a czwarta, czwarte miejsce przypada właśnie wiśni, bo no jakoś tak nie bardzo mi podchodzi ten właśnie wiśniowy smak. Klasyk dobry, jeśli ktoś właśnie nie jest fanem jakichś dziwnych, słodkich, takich słodkich, owocowych energetyków, jak, jak na przykład, nie wiem, niektórzy na przykład nie lubią smakowych monsterów, wolą klasyka, to yy, bardzo polecam wam dzika klasyka, spoko. A z tych, te dwa wam, po, jeśli chodzi o pierwsze i drugie miejsce, to obydwa są godne polecenia, ale mi bardziej zasmakował mango. Brzoskwinia też jest spoko, ale właśnie jakoś taki mało wyczuwalny smak. Może za mało aromatu do, dodane do tego napoju właśnie aromatu brzoskwini. Ale mango wszystko wyjaśnia, więc polecam oczywiście najbardziej z tego całego zestawienia smak mango. Także wielkie dzięki za oglądanie tego filmu, subskrybujcie kanał wraz z dzwoneczkiem, lajkujcie filmy, udostępnijcie film znajomym. Zapraszam was także na poprzednie filmy, na następne. Hej, siemanko, tu Miazga szesnaście, widzimy się w kolejnym filmie z recenzji, cześć!